Dzień dobry, robimy nowy odcinek.
A ja chodzę i sprzątam.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku, a w tym odcinku, szczerze mówiąc, będzie się działo, ponieważ ja wcielę się w rolę Festera Addamsa. Od dawien dawna mam ksywę Fester, bo jestem do niego łudząco podobny. Niestety jestem do niego łudząco podobny.
Dużo nie trzeba będzie użyć charakteryzacji.
Fester Addams to jest mój, można powiedzieć, brat bliźniak. Na pewno jakby Adam, rodzina Addamsów była kręcona w Polsce, jakiś film czy coś w tym stylu, na pewno bym dostał tam bez castingu główną rolę, <laughs> rolę Festera. Dziękuję.
Ale za to ja, blondynka, jako Morticia, zupełnie sobie siebie nie wyobrażam w ogóle w czarnej peruce. Co prawda miałam kiedyś czarne włosy, znaczy nie, taki brąz czekoladowy i nie do końca dobrze się w tym czułam, ale jak, słuchajcie, zobaczycie mnie w tej peruce, to po prostu jest...
No i słuchajcie, lecimy później do, do centrum handlowego <laughs> i w, w, robimy co? Robimy misiu psi, cukierek albo psikus, tak?
Dobrze, że
Spóźnione co prawda, to Halloween w naszym wydaniu, bo nie posprzątane w chałupie.
ja w ogóle jestem wściekła. Tak, bo jest brudno, bo zwołałeś tutaj wszystkich. Zaraz wam przedstawi, przedstawimy panią Paulinę, yy, charakteryzatorkę.
Ale ręce, ale zobacz, ręce, ale ręce umyte. Zobacz, ręce umyte, wykąpany, ogolony.
Co z tego, jak jest pełno kurzu, kurwa, po kątach. Wszystko leży, kurwa, na wierzchu. Głowy nie umyłam?
Pamiętajcie, że ona myje włosy pojedynczo i wszędzie się spóźniamy. <laughs>
Ja się przebieram za Morticia Addams.
Ja, a ja się przebieram za siebie. <laughs> Odcinek zakończymy oczywiście sesją zdjęciową, którą zobaczycie od backstage'u i efekty zobaczycie na naszych Instagramach.
Mieliśmy jeszcze w planach, słuchajcie, iść tak po dzieci do szkoły, ale nie, <laughs> bo byśmy mieli przerąbane.
Ale może pójdziemy, nie wiadomo, zobaczymy jeszcze. Zobaczymy, jak będzie z czasem. Nie, pójdziemy, pójdziemy, to będzie dobre.
Tak więc słuchajcie, zaczynamy charakteryzację. Dominik idzie malować się pierwszy, ja nie będę mogła go zobaczyć. W tym czasie ja y, zabieram się za sprzątanie i za szykowanie. I potem robimy first look po moim już skończonym makijażu i zobaczycie reakcję na nasz wygląd.
Nie wiem, co robię w telewizorze, ale muszę wam przeszkodzić. Widz, którego ostatnio wybraliśmy w odcinku, żeby do niego przyjechać, odezwał się do nas, ale możliwość z nim spotkania będzie dopiero w grudniu, z racji tego, że mieszka za granicą. Tak więc byliśmy zmuszeni wybrać inny komentarz i wybraliśmy widza o takim niku. I tym razem uda nam się go odwiedzić, dlatego że już się z nim skontaktowaliśmy, a tak naprawdę to on się z nami skontaktował i już jesteśmy z nim umówieni i właśnie następny odcinek będzie już z nim. Pamiętajcie, że raz w miesiącu będziemy organizować taką akcję, więc musicie śledzić kanał i to właśnie może do ciebie przyjedziemy następnym razem. Sorry za to całe zamieszanie, wracajmy do odcinka.
Słuchajcie, moi drodzy, chciałem wam przedstawić tutaj Paulinę.
Hejka!
Paulina jest odpowiedzialna tutaj dzisiaj za mój, mój make-up i, i to Paulina zrobi dzisiaj ze mnie Festera Addamsa. Także Paulina, ze mną to będziesz miała mało roboty, dlatego że Fester Addams to jest mój brat bliźniak.
Uwiniemy się.
Wielokrotnie nawet czytałem komentarze na swój temat, że o, wujek Fester, o, wujek Fester. Także przyzwyczaiłem już się do tej ksywki. No, to, no i co, no działamy. No. Ja powiem wam szczerze, bym się zdziwił, jakbym nie dostał roli Festera, jeżeli kręcony by był tutaj w Polsce film o rodzinie Addamsów, czy jakiś serial, czy coś, to rola Festera jest na pewno moja bez jakiegokolwiek castingu. Słuchajcie, jeżeli podobają się Wam nasze materiały, pamiętajcie, żeby zostawić lajka i subika, ponieważ przeglądałem ostatnio statystyki, to nasz kanał bez subskrypcji ogląda aż sześćdziesiąt procent widzów. Także dziękuję, pamiętajcie, robimy to dla Was i widzimy się zaraz, jak będzie gotowy make-up, czyli będzie gotowy Fester. <laughs> Słuchajcie, no to ja wyglądam tak, no tutaj zaskoczenia dużego nie ma, dlatego że ja bez charakteryzacji jestem bardzo podobny do Festera Addamsa i słuchajcie, za chwilę Iga wjeżdża tutaj na makijaż i widzimy się w dalszej części odcinka.
Teraz moja kolej charakteryzacji. Teraz Wam się wyświetla tutaj, jak wygląda Morticia Addams. Aczkolwiek ja sobie tego nie wyobrażam. Nie wyobrażam sobie siebie w czarnych włosach. No ale zobaczymy. Paulina tutaj jest ekspertem. Myślę, że jestem w dobrych rękach, <laughs> że nie będę płakać i dobrze. Paulina, da się to zmyć? <laughs> Da się. Mamy przygotowane też stroje. Walczyliśmy o nie dzielnie od kilku dni. I po makijażach będziemy się w nie przebierać i będziecie mogli nas zobaczyć. No i oczywiście będziemy się mogli zobaczyć nawzajem, bo ja nie wiem, jak wygląda Dominik. A Dominik nie będzie wiedział, jak wyglądam ja. Zaczynamy. Słuchajcie, tak się prezentuje mój makijaż. No wiadomo, nie chodzę tak na co dzień, aczkolwiek bardzo jestem zaskoczona, bo czuję się w nim e, mimo wszystko dobrze. Bardzo polecam serdecznie Paulinę, bo naprawdę uważam, że zrobiłam mega robotę. Słuchajcie, no co, najbardziej obawiam się teraz peruki, szczerze mówiąc. Jeszcze perukę założymy.
Tak jest.
I wtedy pokażę Wam się w całej okazałości, jak już założę perukę i sukienkę. I jeżeli chcecie, słuchajcie, sobie zrobić taki fajny makijaż na jakąś imprezę, idziecie na jakąś imprezę tematyczną, przebieracie się za kogoś i chcecie sobie zrobić taki fajny makijaż, jak ja mam, to tutaj na dole macie Instagram Pauliny i śmiało możecie do niej napisać, ja jestem mega zadowolona, naprawdę polecam. Bardzo miła dziewczyna. Teraz zobaczcie, jak Dominik ubiera się w swoją kreację.
To już jest ten czas, żeby się ubierać. Siemano, jak wam się podobał? Słuchaj, ale musisz mi pomóc, bo to się zakłada jak, jak sukienkę, wiesz? Ja sobie sam chyba z tym nie dam rady. Walczyliśmy, powiem wam szczerze, dzielnie, dzielnie kilka dni o ten strój. Udało się nam go zdobyć i teraz trzeba się w niego jeszcze ubrać. Dobra, teraz widzicie mnie jeszcze w tym stroju, a już za chwilę zobaczycie mnie w stroju Festera. Tada! <laughs> Przecież tu nie trzeba nic mówić, no, to trzeba oglądać. <laughs> Nie, to jest tak.
Zajebiście wygląda.
Dzięki. <laughs> No co dzień będę tak chodził, będę miał taką stylówę teraz, wiesz. Słuchajcie, w dalszej części odcinka w planach mamy jechać gdzieś do restauracji albo do centrum handlowego, a następnie odbierzemy Nikodema z przedszkola i pokażemy się w domu dzieciom, naszym trzem synom. Także <laughs> będą jaja, mi się wydaje. Że ja tak wejdę do przedszkola, to nagraj tylko minę Nikodema. Jeszcze jakiś taki pęk kluczy by się przydał ciężki, wiesz. Jakieś ze trzy zdechłe pająki, <laughs> parę komarów. Słuchajcie, wiecie, co jest takiego fajnego w tej naszej twórczości? Że mimo tego, że Iga jest przed czterdziestką, ja jestem po czterdziestce, możemy jeszcze fajnie się po prostu bawić, rozweselić samych siebie, przy okazji jeszcze was. I to jest fajne, że nie jesteśmy takim, nie jestem takim czterdziestolatkiem, co po Teleexpressie idzie spać. <laughs> To z tego jestem po prostu zadowolony. Między innymi dlatego też tworzymy ten kanał, bo to jest taka nasza forma rozrywki, nasza i wasza, prawda? Także <laughs> dobrze jest. Żebym tej sutanny nie osrał, kur... Dobra, weź idź, bo ja muszę się skupić chwilę.
Tak się prezentuję w makijażu i we włosach. Ja powiem szczerze, że czuję się dobrze, jestem totalnie, uważam, inną osobą. Już nie mogę się doczekać, jak zobaczę Dominika, też jestem ciekawa, jak on wygląda. Słuchajcie, zakładam strój, zakładam sukienkę. Tak się prezentuję teraz, a tak wyglądam w pełnej kreacji. Słuchajcie, więc tak prezentuję się w całej okazałości. Przyznam szczerze, że jako przebranie jest naprawdę całkiem spoko, ja bynajmniej tak uważam. Aczkolwiek na co dzień nigdy w życiu nie mogłabym mieć ciemnych włosów i takiego wybielonego makijażu. Jeśli chodzi o moją kreację, może nie jest to odwzorowane nie jeden do jednego, ale słuchajcie, z racji tego, że zdecydowaliśmy się na, bardzo szybko na nagrywanie tego odcinka, mieliśmy jakieś dwa czy trzy dni. Dominika strój wypożyczyłam, ale jest to czas. Jest to czas po Halloween, więc stroje były w, w praniu i ciężko było zdobyć sukienkę. Za, za, z zamówienia by mi niestety nie przyszła w ciągu dwóch dni, więc znalazłam w sklepie podobną i po prostu ją kupiłam. Także tak się prezentuje. Ma tren, więc myślę, że jest w tym stylu, jaki miała Morticia. A teraz słuchajcie, moi drodzy, przechodzimy do first looka. Zobaczymy, jaka będzie reakcja Dominika na moją stylizację, na, mój, na moją metamorfozę. Moja jakby może nie będzie zaskoczeniem. To nie jest żadna pod, podśmiechujka. Ja kocham Dominika, mi się podoba taki, jaki jest, ale łudząco przypomina Festera Addamsa. To wiemy już od dawna, ale jestem ciekawa, jak wygląda pełnej charakteryzacji.
Kurwa, jaki czad! Ale zajebiście wyglądasz. Daj buzi, no.
Wygląda? Jezu, ty taki jesteś ładny. W zasadzie, w zasadzie dużo się nie zmieniłeś.
Ja powiem ci... Nie mogę się do, nie powiem ci, nie mogę się do ciebie... Do,
Nie, ja wyglądam tragicznie w peruce czarnej.
ja nie mogę się do ciebie przyzwyczaić, ci powiem.
Wyglądam trochę jak trans.
Nie, dobrze wyglądasz, podoba mi się, bo i wieczor, do, do wieczora, to musisz, to już ten, nowa żona jest dzisiaj. <laughs> Podoba mi się. Nie, ale powiem ci, wygląda świetnie, nie?
Nie.
Nowa żona na wieczór. Słuchajcie, z racji tego, że jestem bardziej podobny do szwagra Morticji, to zostałem tutaj tym szwagrem. Nie jestem mężem Morticji, tylko szwagrem, bo po prostu moja postać jest po prostu perfekcyjna. Od, od, jestem odzwierciedleniem fe, Festera w życiu takim, w prawdziwym życiu. To nie jest film, to, to się dzieje.
Ale tak naprawdę uważam, że Fester Addams odgrywał większą rolę niż y, mąż Morticji. On nie był taki zauważalny jak właśnie Fester był taki, którego widz zapamiętywał.
Jak ja. Czy ja jestem twoim szwagrem?
Szwagrem. Chyba.
Wszakże, szwagrze. Lecimy dalej. E, słuchajcie, do Łodzi jedziemy do centrum handlowego, zrobimy szybką akcję cukierek albo psikus, później lecimy do dzieciaka, e, po Nikodema do, e, do przedszkola, e, następnie Oskar z Igorem zobaczą nam, nas już w domu, później robimy, nagramy wam reakcję dzieci, później robimy sesję zdjęciową, no i to będzie tyle do tego odcinka.
Nie. Nagramy wam reakcję dzieci.
Także lecimy.
Widzimy się w Łodzi.
Bardzo głośno mówię, bo wieje. Słuchajcie, to są moje odcinki. W takich odcinkach czuję się najlepiej. Jestem sobą, jestem w swoim żywiole. Ja powiem ci, że ty jesteś nawet podobna do tej, wiesz. Ale wolę, że, wolę jak jesteś blondynką. I kurwa, jak my wyglądamy jak przebirańce, kurwa. <laughs> Ludzie jak się z samochodów patrzą. Cukierek albo psikus. Proszę bardzo, poczęstuj się.
Jesteś pierwsza, wybieraj najlepsze.
I dyszka. Na szczęście. Takie akcje lubię. To jest mój żywioł. <laughs>
Cukierek albo psikus.
No, a, no to cukierek chyba.
No to albo się częstujesz, albo chcesz psikusa. No to proszę, bierz co chcesz.
Dziękuję.
No i piąteczka.
Zdrowia panowie.
Cześć.
Piona.
Dzięki, miło was poznać.
Poczekaj, poczekaj, nie uciekaj. Mamy do ciebie sprawę. Nie uciekaj nam. Cukierek albo psikus.
Psikus.
Proszę. A, psikus! To nie cukierek.
Widzisz.
Dobra, dobra, dycha do, dla ciebie na farta i cukierek też.
Dziękuję.
I wszystkiego dobrego.
Wszystkiego. Teraz wam powiem, że...
Ta, na zakupy może wejdziesz jeszcze.
No, weszłabym.
<laughs> No. Czekaj, ja to mogę, ja to mogę każdemu mówić tak, że to jestem ja, ten prawdziwy taki, wiesz. Ludzie myślą, że jakiś film kręcimy. <laughs> O Jezus, było.
Cukierek albo psikus? Dawaj, chodź.
Ze mną chodź. To, to dobra, zrobimy zaraz zdjęcie, ale najpierw tak, cukierek albo psikus.
Cukierek.
Dobra. Masz cukierka? Wybieraj, nie krępuj się. I psikusa masz też, na farta.
O, dziękuję.
Fiona, mogę ci powiedzieć taką ciekawostkę, no nie? Żaden fan, żaden widz nie ma ze mną takiego zdjęcia jak ty masz w tym wydaniu. Cukierek albo psikus.
Dziękujemy. Yy, cukierek.
Dawaj.
Proszę. A dziękuję bardzo.
To masz jeszcze psikusa, na farta.
O, dziękujemy bardzo.
Dzięki bardzo, cześć. Wszystkiego dobrego.
Miłego dnia.
Cukierek albo psikus.
Cukier.
Oglądamy kanał Abus i Iga?
Ale coś kojarzę.
Strong Ekipy albo T T V zapewne.
To bardzo proszę.
Cukierek czy
Cukierek.
Cukierek, cukierek, wybrała pani.
cukierek? No to i psikusa też trzeba dać. Proszę bardzo, na farta. I miłego dnia życzę. Do zobaczenia przed telewizorem, no.
Wszystkiego dobrego.
Dzień dobry, możemy pani zająć chwilkę?
Bo jest mój idol z Gogglebox i będę teraz rozmawiać i będę na kamerze.
O, jeszcze lepiej. Czyli oglądamy T T V.
Pa.
Dobra, cukierek albo psikus.
Cześć. Yy, psikus.
Psikus, dobra.
Dawaj psikus.
Proszę bardzo, psikus.
Psikus, ale cukierek też.
O, ale cukierek też musi być.
O, o, dziękuję. A mogę sobie zdjęcie z wami zrobić?
Dyszka na farta, jasne, proszę.
Jasne, że tak. A zrobi mi pan zdjęcie?
Pewnie.
Dzień dobry, pani mi wygląda na taką wesołą. Cukierek albo psikus? Też nie. Speak Polish, not understand. Dzień dobry, mogę zająć chwilkę?
Dzień dobry. No pewnie.
Cukierek albo psikus.
Cukierek.
Ogląda nas pani w telewizji?
Oglądam, no pewnie, że tak.
O, to ekstra, ale co, T T V?
T T V, no i na YouTubie też. To dziękuję pięknie.
Cukierek. Proszę.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego i miłego dnia życzymy. Do...
Psikus, tak?
O, Jezus, dziękuję bardzo.
O takie coś właśnie, o takie coś właśnie mi chodzi, żeby każdy był zadowolony, szczęśliwy, żeby nie było żadnych problemów. Nie musiałem się zbyt, wiesz, nie musiałem się bardzo charakteryzować, dlatego że jestem do niego podobny, wiesz, bez, bez jakiegokolwiek makijażu. Dobra, teraz te trzy dziewczyny załatw. Siema, mogę zająć chwilę? Cukierek albo psikus.
Cukierek.
O, i jesteś odważna, to mi się podoba. A ty czego się wstydzisz?
No bo ja nie lubię się pokazywać.
Ale trzeba być śmiałym w życiu.
Dziękuję.
Ja rozumiem, że nie lubisz się pokazywać, ale to jest taka akcja, wiesz.
Proszę. To jeszcze za odwagę, proszę. Psikus.
No.
O kurde, dziękuję.
Wszystkiego dobrego, dziewczyny, trzymajcie się.
Proszę.
To macie jeszcze dwie dychy.
O.
No, na razie, miłego dnia. Jeszcze musimy mieć dla kogoś ostatnią dychę. Dzień dobry, możemy panu zająć chwilę? Nie?
Przepraszam, możemy zająć wam chwilkę? Cukierek albo psikus, co wybieracie?
Śmiało.
Cukierek?
Tak, cukierek.
Proszę.
Inwazja loków. <laughs> Dobra, jeszcze po dyszku na farta.
To i psikusa, proszę.
Dobry, dziękuję.
Psikus.
Proszę.
Dziękujemy.
Jak coś, to odcinek leci na kanale Abus i Iga. Żółwik, wszystkiego dobrego. Bawcie się dobrze, cześć.
Trzymajcie się, cześć. Akcja Cukierek Psikus zakończona. Dziękujemy wszystkim uczestnikom, którzy wzięli udział w naszej zabawie, którzy się z nami świetnie bawili. I słuchajcie co, zmarzłam jak cholera. A teraz jedziemy po naszego synka do przedszkola. Ja nie wchodzę, ty wchodzisz.
Tak, ja odbiorę swojego dzieciaka z przedszkola, a Oskar i Igor obetną nas po prostu w domu, jak już zajdziemy wszyscy do chaty. Lecimy.
Ciao.
Idziemy po Nikosia do przedszkola. Jestem ciekawy, jaką minę zrobi. Dobry wieczór. Tata zwariował. Gdzie jest mój syneczek? Daj buziaczka tatusiowi. Fajnie tata wygląda? Co? Chyba sobie żartujesz. Muszę cię teraz schrupać. <laughs>
Zobaczysz zaraz swoich starych.
A co się stało?
No zaraz zobaczysz.
Ty się przefarbowałaś? No. <laughs> Ej, dobra, to do ciebie pasuje.
Jak?
Podobny.
Fajnie? Fajnie tatuś wygląda? Co? O. <laughs> Przyjechał mój kumpel. Szymon, chodź do kuchni!
Ja się domyślam właśnie, to przypomniało mi się, siema. Potrzebny się... No jeszcze Iga jak się mogę, ale ty to...
Kochani widzowie, na zakończenie filmu jesteśmy na sesji zdjęciowej w pobliskim parku w Głownie. Jesienne fotki, kończy się jesień niedługo, także jeszcze wykorzystujemy ten temat i oprawę Halloween. Fajnie się dzisiaj szefostwo ubrało, także wykorzystamy to. Efekty zobaczycie, w sumie to już pewnie widzicie na Instagramach u Dominika Igi. I co? I zobaczycie, jak odbywa się taka sek- sekcja, sesja od backstage'u.
Nie wiem, bo mi ten, coś się kurwa z głową stało na chwilę.
To było dobre, nic więcej nie potrzebuję. <laughs> Dobre fu. Łapiemy się ładnie za rękę i bardzo poważnie patrzymy prosto w aparat, dobrze? Dobra, no to po prostu idźcie w moją stronę, dobrze? Tylko bardzo poważnie patrzymy w aparat. <laughs> Rozmazany jesteś, człowieku.
Dobrze.
No pokaż.
<laughs> Zobacz. Ty wyglądasz super, jesteś taka groźna ogólnie, Iga, tutaj. Baba. Tak się toczy, widzowie. Się to toczy. Od ósmej rano jesteśmy na nogach i nagrywamy odcinek, który właśnie oglądacie. Jest godzina dwudziesta. Tak się toczy życie.
Nie wygląda Morticia tutaj.
Znaczy, to jest prześwietlone, więc yy, to będzie inaczej też wyglądać, wiadomo, po obróbce, nie?
Tutaj brzuch jak miałam, kurwa, zobacz. Nieładnie.
Nieładny brzuch.
Nie.
Jeszcze raz. Tyłek masz brudny.
Co ty? Co ja mam tu, kurwa?
Od, od drzewa.
Ty to nie widziałeś?
Widziałem, mówiłem ci przed chwilą o tym.
No to czy jeszcze raz?
Dzwonimy się za
To dawaj.
Jeszcze?
Czekaj.
Zobacz.
jakieś dwa dni, ja do ciebie przedzwonię i mi powiesz, czy po prostu to akceptujecie i czy
Już.
Dupę mam grubą.
Wyciągniesz sobie w tych aplikacjach twoich. <laughs> Dominik!
Ale jest gorąca sesja i groźna.
To ja bym cię nie poznał na ulicy, to po pierwsze, a po drugie to prawdopodobnie bym się przestraszył, nie? Jakbym cię w nocy spotkał na przykład na takiej ulicy, jak tutaj jesteśmy.
Ale wyglądam...
Dominik jest tak śmieszny na zdjęciach zawsze. Gotowy jesteś? Tylko ty musisz usiąść, słyszysz? Dobra, siadaj, siadaj, proszę cię, siadaj.
Tam gdzieś koło drzewa.
To ja przy drzewie usiądę.
Nie, tutaj, proszę cię, no. Zaufaj mi. Nie, tak. Tak i jakoś tak się wygnij, dobra?
Nie, ja powinnam...
Ale tu po turecku.
Ja nie umiem. Jeszcze w tej kietce, kurwa.
Dominik do mnie, Iga do mnie. Dominik na Igę. Świetne. Zajebiste jest to zdjęcie, patrzcie.
No. No, ja pierdolę, a jak on wygląda? Kurwa, zajebiście wygląda.
Pokaż. <laughs> Toady, kurwa.
<laughs> To jest świetne, to jest na Instagrama w dychę, nie?
Pokaż. <laughs>
Uwaga.
No, fajne, zajebiste.
Dobra, mordeczki, na dzień dzisiejszy już kończymy. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, a jeżeli się podobał, to zostawcie oczywiście subika i łapkę w górę. Ja jak zwykle serdecznie Was pozdrawiam. Dzisiaj jako Fester Adam.
Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i widzimy się w następnym odcinku.
Dziękujemy.